Dzień dobry Państwu. Witam Państwa na inauguracji Nocy Muzeów 2018 w Radzyniu Podlaskim. Według mnie jest to historyczna chwila, chwila, w której rozpoczynamy proces tworzenia Muzeum Żołnierzy Wyklętych, miejsce pamięci ofiar Gestapo i Urzędu Bezpieczeństwa w Radzyniu Podlaskim. Bardzo serdecznie chciałbym powitać przybyłych gości na nasze dzisiejsze wydarzenie. Witam serdecznie burmistrza Radzynia Podlaskiego, pana Jerzego Rębka. Bardzo serdecznie witam pana Kamila Paszkowskiego, reprezentującego senatora Grzegorza Biereckiego. Witam Adama Adamskiego, przewodniczącego Rady Miasta Radzyń Podlaski. Witam Dariusza Magiera, który, można powiedzieć, rzucił hasło: tworzymy w Radzyniu Muzeum Żołnierzy Wyklętych. I witam wszystkich przybyłych mieszkańców Radzynia Podlaskiego, jak również media, które przyszły na to nasze dzisiejsze wydarzenie. I w tym momencie chciałbym oddać głos doktorowi Dariuszowi Magierowi, aby dokonał krótkiego wprowadzenia.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, tak, tutaj, że w tym miejscu znajduje się areszt, były areszt Gestapo, później Urzędu Bezpieczeństwa. W Radzyniu wszyscy wiedzieli, ale przez długie lata nie było z tym nic robione. Tak naprawdę to nie ja pierwszy wymyśliłem to, <laughs> żeby tu zrobić muzeum. Już w 1946 roku Związek Byłych Więźniów Politycznych, Więzień i Obozów Hitlerowskich złożył wniosek do władz miasta o to, żeby tutaj w tym budynku po Gestapo zrobić jakieś muzeum pamiątek, jak to wówczas nazwano. Z oczywistych względów nie mogło to wtedy dojść do realizacji, dlatego że po katowni jednego socjalizmu narodowego kontynuowała ta działalność organizacja socjalizmu międzynarodowego. Także później po 1956 roku w budynku zainstalowała się milicja obywatelska, później przejęła policja. Także dopiero po wyjściu stąd policji można było pomyśleć o przeznaczeniu tego miejsca na cele upamiętnienia ofiar dwóch totalitaryzmów. Coś szwankuje nam, tak?
Możemy z mikrofonem
<laughs> Tak jest. W 2007 roku zwróciłem się do ówczesnego burmistrza z pomysłem, żeby przekazał to miejsce w administrowanie Radzyńskiemu Stowarzyszeniu Inicjatyw Lokalnych. Nie znalazło to jakiegoś specjalnego entuzjazmu, gdyż chcieliśmy już wówczas tutaj jakieś miejsce pamięci utworzyć i po ostatnich wyborach, czując koniunkturę, że tak powiem, Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość zwróciło się z wnioskiem o stworzenie w tym miejscu Muzeum Żołnierzy Wyklętych, ale jednocześnie pełniące funkcję miejsca pamięci ofiar obu totalitaryzmów. No i to dzisiejsze wydarzenie uważam jako krok w realizacji tego celu.
Dziękuję bardzo Darkowi za to krótkie wprowadzenie.
Księże, proszę, tutaj prosimy, księże proboszczu, prosimy.
I witamy bardzo serdecznie księdza Andrzeja, księdza kanonika Andrzeja Kieliszka, probosza parafii Świętej Trójcy.
Pani, proszę, bardzo serdecznie.
No i cóż, o zabranie głosu prosimy burmistrza, pana Jerzego Rębka.
Szanowni Państwo, czcigodny księże kanoniku, to jest rzeczywiście bardzo wielka chwila. Nie tylko dla mieszkańców Radzynia, ale dla mieszkańców ziemi radzyńskiej. Ja tutaj prezentuję tą tablicę, która przez lata wprowadzała nas w błąd, ponieważ to miejsce nie było wyłącznie miejscem, gdzie niemieccy oprawcy zabijali polskich patriotów. Po odejściu stąd jednego totalitaryzmu, o którym mówił pan profesor, przyszedł kolejny, komunistyczny. I mordów ciąg dalszy był w tym miejscu. Dlatego też przed 2 laty zdemontowaliśmy tą tablicę i tak dla odkłamania historii na budynku jest już ta tablica, która mówi prawdę. Ta tablica zostanie przekazana do muzeum, do tego pomieszczenia, do tej celi, gdzie myślę, że dla człowieka średnio wrażliwego budzi niezwykłe emocje.
Proszę Państwa, to jest spełnieniem naszych takich planów, aby było w tym miejscu muzeum, aby pamięć o wydarzeniach jeszcze tak nieodległych, żeby nigdy nie zgasła. Taka refleksja pojawiła się u mnie w sercu przed kilkoma dniami, kiedy zobaczyłem raz jeszcze te inskrypcje wyryte na ścianie celi, że my będziemy wszyscy dla siebie bardziej życzliwi, bardziej serdeczni, jeśli przeżyjemy to w sposób właściwy, jeśli w sposób właściwy ocenimy historię. Nie dopuśćmy do tego, aby pamięć o tych, którzy tutaj byli pomordowani, aby została zatarta. Dla najmłodszych, chociaż nie tylko, chcę powiedzieć, że w tym miejscu ludzie byli mordowani i tutaj nieopodal byli grzebani. Podczas budowy tego osiedla odkrywano dziesiątki szczątek ludzkich. Podejrzewam, że ta ziemia nadal kryje jeszcze wielkie tajemnice. I dlatego czynimy starania o to, aby to miejsce stało się specjalnym miejscem pamięci narodowej. I nie bójmy się tego słowa. Myślę, że tak jak tutaj jesteśmy i dziękuję serdecznie, że media tak licznie są reprezentowane, Państwo zaniesiecie tą informację wszystkim, którzy tylko tym się interesują, tak aby jak najwięcej osób tutaj przybywało i poznawało rzeczywistą, tą prawdziwą historię. Tutaj mieszkają jeszcze lokatorzy, do których z wielkim szacunkiem odnoszę się i stworzenie tego miejsca, tego muzeum było możliwe dzięki temu, że niektórzy z lokatorów już opuszczają to miejsce. Ale nie chcemy czynić nic, co by przypominało czasy minione. Nie może się to odbywać gwałtownie. Ci lokatorzy, ci państwo, o których wspominam, muszą zechcieć odejść do lepszych warunków mieszkaniowych i wtedy ten obiekt będzie mógł być w całości wykorzystany jako Muzeum Żołnierzy Wyklętych i miejsce pamięci narodowej. Dziękuję Państwu serdecznie za przybycie. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy bardzo. I w tym momencie o zabranie głosu chciałbym prosić Kamila Paszkowskiego, reprezentującego dzisiaj senatora Grzegorza Biereckiego.
Dziękuję bardzo, witam Państwa bardzo serdecznie. Księże kanoniku, panie burmistrzu, pan senator Grzegorz Bierecki, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na tą uroczystość. Pan senator prosił mnie, abym przekazał informację, że jego zapewnienia, które przekazał w Radzyniu Podlaskim już jakiś czas temu odnośnie tego muzeum, są nadal jak najbardziej aktualne. Szczególne podziękowania dla Rady Miasta Radzynia Podlaskiego oraz dla pana burmistrza za podjęcie tej inicjatywy, podjęcie tej uchwały, o której zaraz pan przewodniczący powie więcej. Władzami miasta Radzynia Podlaskiego taki mural znajdzie się bądź na tym budynku, bądź w niedalekiej jego okolicy. Także dziękuję Państwu bardzo serdecznie jeszcze raz. No i mam nadzieję, że ta inicjatywa, tak jak powiedziałem, będzie w Radzyniu Podlaskim bardzo mile widziana w tym szczególnym roku 2018. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
I szanowni Państwo, w dniu 17 maja tego roku, w rocznicę odzyskania 100 lat niepodległości przez Polskę, podjęliśmy uchwałę, może ktoś by chciał, żeby to była uchwała, która powołuje muzeum i tak dalej. Natomiast podjęliśmy uchwałę, która umożliwia stworzenie takiego muzeum w tym miejscu przez Radzyński Ośrodek Kultury. Prawda, jak widać, sama po latach zawsze się obroni. Należy się taka pamięć tym, którzy byli więźniami tego miejsca, bo podejmując uchwałę, dlaczego do tego nawiązuję? W 90 roku jeden z radnych krytykował, dlaczego my to robimy, prawda, jakim prawem. Wtedy jeden z mieszkańców naszego miasta wstał i mówił, że był więźniem tego miejsca. Potem znalazł się na zamku w Lublinie. Dzięki Panu Bogu przeżył i mógł te słowa wypowiedzieć. W tym momencie oddajemy szacunek właśnie dla tych, co przeżyli, dla tych, co od razu odeszli do Pana, dla tych, którzy zostawili tu swoje zdrowie, bo jak dowiedzieliśmy się zupełnie niedawno, pani Dzikowska, znana podróżnik, również tu spędziła 2 dni w swoim życiu. Potem była na zamku. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że może się ziścić to, aby pamięć o tych bohaterach była zachowana i abyśmy mogli wspólnie razem z tymi, którzy po nas przyjdą, przeżywać to i wyciągać przede wszystkim wnioski z tego, co tutaj się działo. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo i o zabranie głosu proszę księdza kanonika Andrzeja Kieliszka, proboszcza parafii Trójcy Świętej w Radzyniu Podlaskim.
Najpierw to słowa uznania i podziękowania władzom naszego miasta, panu burmistrzowi, Radzie Miasta, naszym przewodniczącym, że została podjęta taka inicjatywa, żeby tutaj tworzyć zaczątek muzeum. Jest to teren mojej parafii. Nie jeden raz tutaj w tym budynku byłem, chodząc po kolędzie chociażby, nawet w ostatnim roku. I zawsze ze szczególnymi uczuciami tutaj chodziłem tymi korytarzami, patrzyłem na te drzwi, które no, pamiętają te trudne i bolesne czasy naszej historii. Też rozmawiałem z mieszkańcami tego budynku i też pełen szacunek dla takiej delikatności w działaniach, których celem byłoby utworzenie tutaj tego muzeum. Chodzi o szacunek dla mieszkańców, że nie są jakoś na siłę wyrywani z tego miejsca, do którego się przyzwyczaili, żyli od lat, są to ludzie też w podeszłym wieku. A z drugiej strony właśnie, że to idzie w tym dobrym kierunku, że już jedno z tych mieszkań jest wolne, że można będzie zobaczyć te piwnice, gdzie są te oryginalne inskrypcje, że one już nie będą ulegały jakiejś dalszej dewastacji. Ja z wielkim zaciekawieniem chciałbym właśnie zejść tam i zobaczyć te napisy, które są i wyrazem patriotyzmu ludzi, którzy tutaj przebywali, byli więzieni, bo inaczej by tutaj nie trafili, gdyby nie kochali Polski, ale też jak się wczytamy w treść tych inskrypcji, to widzimy, że to byli ludzie głębokiej wiary, którzy właśnie w takich okolicznościach okrutnych i może beznadziejnych tę wiarę wyznają poprzez te napisy. Życzę władzom, żeby się udało czynić kolejne kroki na rzecz właśnie utworzenia tutaj pięknego muzeum, z którego Radzyń będzie mógł być dumny i które byłoby jedną z atrakcji właśnie naszego miasta. I myślę, że to zostanie zrealizowane. Tak na koniec chciałbym, żebyśmy przywołali pamięć o tych, którzy tutaj przebywali, cierpieli, którzy tutaj umierali, którzy pozbawieni byli opieki duszpasterskiej, którzy może nie mieli możliwości, żeby skorzystać z sakramentów świętych przed śmiercią, a co było dla nich ważne. I myślę, że rzeczą właściwą by było, żebyśmy właśnie w tym momencie, tu w tym miejscu pomodlili się w intencji tych wszystkich tutaj pomordowanych, zabitych, cierpiących za ojczyznę i też za wiarę. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Ja może tylko jedno zdanie dodam. Już niebawem, w ciągu najbliższych tygodni kolejne mieszkanie zostanie zwolnione, kolejna cela zostanie odsłonięta, ponieważ jedna z rodzin przejdzie do lepszych warunków mieszkaniowych i tak to sukcesywnie będzie się odbywało.
Zanim zaprosimy Państwa do oglądania tej celi numer 6, pozwólcie Państwo, że jeszcze w kilku zdaniach powiem najbliższe kroki, jakie zamierzamy poczynić w celu utworzenia tego muzeum. Tak jak pan przewodniczący Rady Miasta wspomniał, 2 dni temu została podjęta uchwała zmieniająca statut Radzyńskiego Ośrodka Kultury. Ta uchwała po 14 dniach się uprawomocni i wtedy jako dyrektor Radzyńskiego Ośrodka Kultury zamierzam wydać zarządzenie powołujące muzeum i jednocześnie nadające mu regulamin. I kolejnym krokiem będzie powołanie Rady Muzeum. Wystosuję apel do wszystkich środowisk, organizacji, stowarzyszeń o zgłaszanie kandydatur osób, które chciałyby zasiąść w takiej radzie i następnie ta rada zgodnie z uchwałą o muzeach może liczyć od 5 do 15 osób i zgodnie z tym zapisem ustawy ta rada zostanie powołana. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję wszystkim przybyłym na to naszą inaugurację Nocy Muzeów 2018 w Radzyniu Podlaskim. Dziękuję bardzo panu burmistrzowi, panu Kamilowi, dziękuję przewodniczącemu Rady Miasta, księdzu Andrzejowi, dziękuję bardzo Darkowi. Chciałbym również bardzo podziękować tym wszystkim osobom, które przyczyniły się do utworzenia ekspozycji w tej celi numer 6, którą za chwilę Państwo będą mogli zobaczyć. Dziękuję bardzo Tomkowi Młynarczykowi, dziękuję Arkowi Kulpie, dziękuję pani Antoninie Bożym Rotari. Za chwilę Państwo będą mogli obejrzeć tą celę numer 6. Oprócz napisów, które myślę są najcenniejsze w tej celi, przygotowaliśmy dwie takie tablice. Tablice, które przypomną Państwu historię zmiany tej tutaj oto tablicy, która jest za nami. Dlaczego tak się stało, a z kolei druga tablica będzie ukazywała Dni Żołnierzy Wyklętych w Radzyniu Podlaskim, jakie w tym roku miały miejsce w naszym mieście. Ponadto pierwszym eksponatem w tej celi numer 6 będzie właśnie ta tablica, która została zdjęta z budynku. No i cóż, może pana burmistrza poprosimy, żeby wziął tą tablicę, zaniesiemy ją do celi numer 6.
Dla mnie była ta inskrypcja, gdzie jest ten napis, że cela więzienna to żywy grób. To właśnie ta inskrypcja i odwołanie się do Pana Boga. To myślę tak wiele mówi.
Zresztą bardzo wiele jest tych napisów, które tylko potwierdzają to.
Jest wszędzie.
Tak. Tak. Jest to jedna z 6 cel. Ta, którą udało nam się teraz pozyskać, ale kolejne mieszkanie i kolejna cela i kolejne również będą odsłony tego miejsca. Profesor powie.
Inwentaryzacja.
Przede wszystkim wysprzątaliśmy tą piwnicę, zostało oświetlenie zamontowane, bo tu była jedna mała żaróweczka.
To z Pawełem Grzechowskim przeprowadziliśmy w 2014 roku w warunkach użytkowania tej pamięci.
No i przygotowaliśmy te dwie tablice, które jakby tworzą tą pierwszą ekspozycję.
Czyli niezasłonięte wówczas elementy ścian, wtedy urwaliśmy wszystkie napisy.
I tyle. I to w zasadzie...
Ściany wymagały jakichś specjalnych prac?
Nie, nie. Myśmy w tym momencie ścian w ogóle nie ruszali. Tak naprawdę niech tym zajmą się naprawdę specjaliści, żeby to jakoś
Nazwisk. Tak, tak. Znaczy,
zachować dla potomnych. My ścian nie ruszaliśmy i zamierzamy jakby posiłkować się specjalistami w tej kwestii.
cela, często nazwiska się powtarzają w wielu celach, czyli ci ludzie byli w różnych miejscach przetrzymywani. Ile osób w ogóle tu było, nie? No to spośród podziemia antykomunistycznego, no to prawie 500 osób. Natomiast wszystkich więźniów było wiele więcej i niektóre, bo tutaj nie tylko byli tam ci tak zwani żołnierze wyklęci w okresie powojennym, ale również na przykład dezerterzy z Ludowego Wojska Polskiego. Masowo wówczas ludzie albo uchylali się od pójścia do tego wojska, albo uciekali zaraz po wcieleniu. No i oni tutaj też lądowali.
Musimy tutaj przeprowadzić jeszcze pewne prace.
Że imię i nazwisko i odszukać w aktach człowieka i dopasować zdjęcie i biogram do tego nazwiska, nie?
Na razie zaczynamy od To ja mogę to teraz wziąć, a
No, ale to jest na lata robota. Na lata.
chociażby te napisy, one zachowały się w tak dobrym stanie, że już w tym momencie wiele nazwisk zostało zidentyfikowanych.
No ale będąc z Radzynia postawić
Poznaliśmy te osoby, dotarliśmy do ich życiorysów, do ich losów późniejszych.
Nie, to wydaje mi się nawet by nie ogarnął, po co byli z Radzynia
I to po prostu to trzeba pokazać mieszkańcom Radzynia, wszystkim odwiedzającym to miejsce, ale też muzeum uważam, że powinno pełnić taką rolę edukacyjną dla młodzieży, pokazywać tą historię tego miejsca.